Dlatego trzeba powiedzieć, że musimy być bardzo zadowoleni tym trzecim miejscem, bo nie każdy na nas liczył, a jako drużyna pokazaliśmy, że, że nie tylko nazwiska grają, a drużyna jest bardzo ważna.
Dzisiaj mamy taką klubową uroczystość, wspólnie e, poświętujemy, tak, później udajemy się, mam nadzieję, mam nadzieję, wiem, że na zasłużone urlopy spotykamy się osiemnastego czerwca i do boju.
Na, nie wiem, na degradację najlepiej jakby ten ruch się wycofał, nie dostał licencji, Bóg wie co jeszcze, a my tak trochę e, na przekór wszystkim i wszystkiemu e, spokojnie robimy swoją pracę. E, mam nadzieję, że, że teraz też będzie przełamanie, bo tak przeplatamy sezon katastrofalny z jakimś tam, myślę, że, że wielkim sukcesem, czyli, czyli podium. Mam nadzieję, że teraz to przełamiemy, bo no bo co, bo tak chyba, kurczę, dalej będzie może. Fajnie jakby, jakby co roku e, grało się o te najwyższe cele, a nie e, gdzieś tam patrzeć za siebie non stop i, i trzepać się do samego końca, czy się utrzyma w tej lidze, czy nie.
Dzisiejszy mecz to obojętnie, czy, by, czy ładnie zagra- byśmy zagrali, czy słabo, fajnie zagrali, wynik się liczył i liczyło się te trzecie miejsce, bo super sezon zagraliśmy, to każdy wiedział przed tym meczem, no ale jakby nie było tego trzeciego miejsca, no to by to tak trochę, no, słabo było, no bo czwarte miejsce no, nie jest, nie jest te trzecie.
Tak jak powiedziałem wcześniej, nas najbardziej interesowało trzecie miejsce, tak? Chcieliśmy zdobyć medal, nie wiem, może troszeczkę utrzeć też wszystkim nosa, tym, którzy, którzy gdzieś tam po polaniu w Białymstoku, może i troszkę wcześniej, skazywali nas na, tak jak powiedziałem wcześniej, na, na degradację i najlepiej jakby ten ruch grał gdzieś tam w pierwszej lidze. Na przekór wszystkim, wszystkiemu, jak to się mówi, nieważne jak, e, może to trochę przerobię, e, jak drużyna zaczyna, ważne jak kończy, a my skończyliśmy na trzecim miejscu i myślę, że to jest mega sukces. E, szacun dla wszystkich chłopaków.
Gratuluję przede wszystkim trzeciego miejsca Ruchowi Chorzów i trenerowi Kocjanowi. Wykonał naprawdę bardzo solidną, solidną pracę. E, grając przez całą rundę atrakcyjnie, ciekawie. No i powiem szczerze, zasłużenie Ruch na tym trzecim miejscu się znalazł. Co do dzisiejszego spotkania, myślę, że spotkanie bardzo wyrównane. Właściwie przez cały mecz nie było zbyt wielu sytuacji podbramkowych. Wszystko się działo gdzieś w środku boiska. Kontro- my akurat kontrolowaliśmy to, co na tym boisku się działo, ale też nie potrafiliśmy gdzieś zagrozić w dużym stopniu bramce Ruchu. Jedyna taka sytuacja, która przychodzi mi do głowy, to jest chyba uderzenie Stawarczyka głową w czterdziestej piątej minucie i, i poza tym tych akcji było, było niewiele. Także taki e, pożegnalny mecz z rundą, e, ale może nie porywający.
Och, ťažko sa hovorí k meču, lebo teraz sú tie emócie Trochu niekde inde, celkom možno v początkoch tej mojej roboty tu v Chorzowie, keď som sem vlastne prišiel a keď sme začínali celkom, celkom od spodu niekde a teraz sme tu dostali medaile všetci, že to je ozaj niečo neuveriteľné, niečo, o čom som nikdy nesníval, že, že by sa to, že by sa to mohlo, že by sa to mohlo udať. Ale treba sa vrátiť k tomu dnešnému meču. E, poviem tak, že bylo vidno na piłkarze vážnosť toho meču, že, že potrebujeme, potrebujeme ten jeden punkt, že nechceli sme sa, nechceli sme sa nejak spoliehať na Lechiu, že niečo ugra na, na Górniku. My sme, my sme chceli sami vyvalčiť ten punkt alebo tie punkty tu e, proti ťažkému e, przeciwnikowi, proti, proti Pogoniu. E, bolo to vidno na tých piłkarzach, že, že byli bardzo <coughs> zdenerwowani, že, že sme nemali, nemali kontrolu nad piłką, že, že sme stratili bardzo veľa piłek a prakticznie sme, nem- <coughs> sme nemali ani žiadnu nejakú veľkú šancu, ale, ale možno, možno dnes to nebolo ani o nejakej kráse tej piłki, ale možno to bolo o válce, o, o, to, o, to, o to tretie miesto a tá družina to vyval- <coughs> vyvalčila a za to, za to jej patrí vďaka. Samozrejme za, za celý ten sezón pracovali bardzo, bardzo trudno a to, to ocenenie, ktoré je v tom, v tom treťom mieste, je na mieste, že, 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 že je to, je to silná družina. Je to silná družina. Budeme pracovať ďalej, aby, aby tí, ktorí od nás odídu, aby sme, aby prišli na stepný dobrí piłkarzi, ktorí zaujmú miesto, kde bude väč-, vyššia konkurencia, vyššia jakosť v tej družine, ale to už sú plány do budúcna, takže dzisiaj nechajme emóciám taký voľný pád, aby sme, aby sme si to užili ten dnešný deň a to tretie miesto a prajem piłkarzom všetko dobré, nech, nech majú dobrý urlaub, nech prídu zdraví a nech dobre začneme.